A teraz podchodzi Inkasent, czyli pozostałe konie są już w start maszynie. Dobrze. Ruszyły! Dobrze przyjął start Nonito i prowadzi. Pozostałe mocno zgrupowane. Na drugiej pozycji galopuje Vivien, tam jest Cambia. W odstępie galopuje Inkasent. Nonito z przewagą nad Vivien, później jest Cambia, następnie Lakoni. Wyjście na prostą, bardzo szeroką. Nonito ma przewagę i ucieka. Tam przy bandzie dobrze galopuje Lakoni. Na około 400 metrów przed celownikiem Nonito jest zdecydowanie na pierwszej pozycji, a na drugą w tej chwili wysunął się Scaloni. Polem finiszuje Cambia. Nonito ma sporą przewagę nad resztą stawki i tego wyścigu już nie przegra. Nonito jest pierwszy, a na drugiej pozycji Scaloni i celownik. Nonito, Scaloni i tam na trzeciej Vivien, tuż Cambia, następnie Scafelia i reszta.